Chyba każdy kojarzy grę GeoGuessr. Trafiasz w losowe miejsce na świecie i musisz zgadnąć, gdzie dokładnie jesteś. Dzisiaj postanowiliśmy przenieść ten pomysł do Valoranta i zagrać w ValoGuesser. Wraz z Folwarem, Wedo oraz Melą Pustelnik spróbujemy rozpoznać różne lokacje na mapach Valoranta za pomocą tylko jednego zdjęcia. A zasady są proste. Na poziomie łatwym za odnalezienie odpowiedniej miejscówki dostajemy dwa punkty. Natomiast jeśli ktoś po upływie czasu będzie znajdował się na dobrej mapie, dostaje jeden punkt. Na trudnym to wygląda tak samo, tylko mnożymy to przez dwa. Wygrany oczywiście zgarnia tysiąc Valorant Pointsów, które zakupimy taniej niż w Valorancie na Instant Gaming z mojego reflinka, którego znajdziecie w opisie.
Nie, nie, nie,
Nie masz
Nie, to
to nie mogą być.
szans, jest za mały element, ty debilu, to nie jest łatwe!
dwadzieścia sekund ostatnie. dwadzieścia.
Dobra, tej profesjonalista, co ostatnio wygrał zupki trochę, chcesz może? Nie stresuj się.
Nie, coś dał taką teraz podpowiedź, debilu. No to może trzeba
Ta gra
Nie.
No ale my...
zacząć!
Ale...
Może trzeba zacząć! Nie zastanawiałeś się może, że przez to siedzisz w goldzie? Czy tam gdzieś?
A, a co ty masz do mojego golda, koleg kolego?
No dawaj, dawaj.
No dawaj, odpalaj, wysyłaj.
trzy, dwa, jeden, start.
Co?
O ku... Kurwa, ty, gdzie tam jest to siedzisko?
To jest łatwe?
Łatwiutkie.
Ale ja mam wejść teraz do tej mapy?
Tak.
Mhm.
No, musisz, musicie patrzeć się na jakiej mapie będziecie, co nie?
Ej, co to jest za mapa?
Krzesełko to jest duża, duża podpowiedź, co nie? Chyba tylko na dwóch mapach są krzesła.
No a skąd ja mam wiedzieć?
Co? Ile mamy czasu? Dwie minuty?
Nie no, go powaliło chyba.
Minuta dwadzieścia.
Nie, no nie, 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 źle włączyłem mapę, już na start! I się będzie ładować. Kurw.
Ja chyba wiem, gdzie to jest.
Ej, bo mi się zbagowało.
Zaraz zobaczę, czy ktoś ma w ogóle poprawną mapę.
O, powie, podpowiedz tak, no powiedz jakie są mapy i powiedz, czy ktoś ma dobrą.
Zobaczmy, zobaczmy. Nikt nie ma złej, nikt nie ma dobrych. pięćdziesiąt sekund macie.
Feels like just yesterday piling up.
pięćdziesiąt sekund? No przecież dopiero wyszedłem z mapy tej, co była zła.
No, to prawda.
czterdzieści sekund.
Dobra, powiedz teraz, czy dobre, czy dobra mapa.
Nie, na pewno.
No, nie, to nie powiem. Co ty masz? O, Keremę!
Złom ma.
Co ty w ogóle tu bierzesz, gościu? Nie, nie, nie,
Nie masz
Nie, to są złe.
to nie mogą być.
szans, jest za mały element, ty debilu, to nie jest łatwe.
dwadzieścia sekund ostatnie. dwadzieścia sekund ostatnie.
Dobra, w chuja lecisz, Swan, w chuja lecisz, Swan jak Zorro, sto procent.
cztery, trzy, dwa,
Czekaj, bo ja mam.
Nie masz.
Hey, the gang's all here.
jeden.
No i kto jest na dobrej mapie?
Dobra.
They don't stand a chance.
Wedo jest na Iceboxie.
No.
Mela jest na też Ice, Iceboxie była.
No.
Kereme jest na Sunsecie.
No.
Folwar jest na Abyssie. Nikt nie jest na dobrej mapie.
No kurwa, to gdzie było?
Nie wiem.
To jest Ascent. Włączajcie wszyscy
Ascent?
No jak?
Sunseta, jak będziecie wszyscy, to mówcie i trzy, dwa, jeden.
No, przygotujcie sobie Ascenta, przygotujcie sobie Ascenta.
Wszyscy się logujecie na Ascenta i trzy, dwa, jeden i startujemy.
To, to czekaj, to czekaj, to czekaj, bo mi wychodzi z Abyssa.
To mi powiedziałeś, że mnie nie ma tam.
Ej, wiem gdzie to jest! Chyba.
Ja też wiem. No okej.
Już każdy jest?
Stoję w miejscu, jestem ready. No, Swan.
trzy, cztery, start.
Mam!
Zobaczmy. Ma.
No dobra.
Jestem pierwszy. Gratulacje dla Kereme.
Dobra, to...
Ale bo ja nie wiedziałem, że ja muszę krzyczeć, że pierwszy, dobra.
To damy, to damy, to damy dla każdego, kto znalazł. Mela nie znalazła.
No i chuj Kereme jak zwykle.
Mela jeszcze, Mela jeszcze nie znalazła, Mela szuka.
A i mi się zalicza, czy nie?
To dajmy jej trzydzieści sekund jeszcze. No tak.
No nie, no ona ma minutę całą aż. Niech se, czy, niech se szuka.
Mela, no krzesło, trzydzieści sekund jeszcze.
A co jak przegram?
No nie dostaniesz punktów po prostu.
trzy, dwa, jeden, zero. To na midzie jest.
Ty chyba jesteś chory.
Jest łatwe jak coś, nie? To jest łatwe.
To jest łatwe, nie? To jest łatwe,
To jest
Niezły
Mela, jak coś.
łatwe, spokojnie,
kurwa debil.
Dopiero się rozgrzewamy, Mela, jak coś.
spokojnie, chilla. Kolejne foto, jesteście gotowi? Wyjdźcie sobie wszyscy.
Czekaj, no to wyjdźmy. Dobra, ale punktację, no jaki ty kur... jesteś y, sędzia?
Punktacja, punktacja każdy po jednym oprócz Meli.
Ja bym...
Jeszcze masz szansę, Mela, nie poddawaj się.
Trzech macie.
Dobra, wysyłam. trzy, dwa, jeden. Start.
Okej.
Ja wiem.
To łatwiutkie jest akurat. Mega łatwe.
No to jest łatwe.
To jest akurat mega łatwe.
To jest chyba łatwe, no.
Myślałem, że tam, myślałem, że tam to będzie łatwe, ale okej.
Dobra.
Nie, ja po złej stronie się zrespiłem chyba.
Ja też.
Ej nie, to nie tu!
Ej, ej tu, ej nie tu!
Wedo, ja też myślałem, że to tam, gdzie ty chyba.
Ej, nie tu!
To nie jest Breeze, kurwa, na midzie?
To nie, ja też! Ja też myślałem!
Co jest? To jest, to nie jest Breeze na midzie?
Halo! Czekaj.
Ja też tak myślałem.
Dobra, jestem, mam, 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 mam pierwszy! Let's go!
Jest, dobra, mam, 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 mam. No co pierwsze, już to miałem debilu wcześniej.
Dobra.
No, miałeś, miałeś, srałeś.
No miałem, miałem.
Ale każdy myśli, że...
A Mela, halo!
A Mela ma dobrą mapę?
Halo, Mela. Mela nie, nie odpaliła w ogóle mapki jeszcze.
Co?
Bo ona szuka.
No już powiedzieliśmy, jaka to mapa w sumie.
Jaka?
Bris. Ej, my powiedzieliśmy jej dużo. Ty, jak Melan, ty musisz słuchać.
No dużo bardzo!
dziesięć sekund masz na znalezienie.
I to, da, dupa wchodzę, ale to czy ty...
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem,
Leć, szukaj.
Ale to wygląda na hajs tych.
sześć, pięć, cztery,
A ona ma na high?
No.
trzy, dwa, jeden.
O, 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 o.
Ciepło, ciepło, ale...
O, jest!
Blisko w chuj, odwróć się! Dobra, chuj.
Dobra, dobra, no ma, no
Dobra już,
Niech będzie.
ma, powiedzmy, że ma.
dobra.
Powiedzmy, że ma.
Dobra, to dajmy jej półtorej punkta, nie dwa.
Dobra. Dwa punkty keremecoach, dwa punkty Folwar, dwa punkty Wedo.
Ale jak dwa? Podsumuj punktację!
Dwa za to, sumuj, debilu.
No dwa.
No ale podsumuj! No trzy przecież mamy z poprzedniego!
No tak, no dwa punkty. No teraz łącznie macie wszyscy po trzy, Mela ma półtorej punktu.
No to podsumowywuj, a nie mów za... Ja. Wujek głupki po roku w Rosji, kurwa.
Każdy, <laughs> każdy, każdy ma po dwa, po trzy punkty. A Mela ma półtorej.
Każdy ma po dwa, trzy punkty.
Dobra.
No, no.
Wszyscy gotowi? Halo!
No, no, gotowi.
Wysyłam.
No, dawaj, no.
O, to, to klik, to jest, to mam to już, to już
Tak.
Okej, no to jest.
znalazłem, to już znalazłem.
To jest dobra, mogę już powiedzieć na głos?
No.
Powiedzieć na głos, dobra, to jest tam.
To ja też mówię, no.
Tam pod.
To ja też mówię na głos.
No, tam bardziej dół, nie?
Chciałem was trollować, widzowie.
Mi się wydaje, że to jest.
No, dół, tak, tak.
Tam bardziej dolna opcja, mi się wydaje.
Tak, tak.
Tam, gdzie Killjoy się ultuje chyba, co?
Under taki. Tak, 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 tak.
<laughs> Tam, gdzie Killjoy się ultuje chyba.
Nie, nie tam.
To jest tam, gdzie się snajperką
No
A, dobra.
stoi i się celuje.
Mela ma nawet dobrze.
Aha.
No, bo teraz akurat czat zobaczyła, gdzie ma.
Nikt mi nawet nie napisał.
Zobaczymy, czy wy to w ogóle zrozumiecie, bo to w sumie nie jest takie oczywiste.
<laughs>
Gdzie to jest?
No jak? No ja jestem, kurwa, ja już jestem.
Nie no, jest, jest. Ja też już jestem.
No Folwar tutaj nie ma jeszcze, na przykład.
A ja, nie, a ja jeszcze nie mam też.
Mam, mam.
Dobra, minuta została. Folwar widzę, że
Ej,
A ty masz już Przemciu
tutaj
ej, nie mam!
paluch?
problemami lekkimi.
Ej, nie mam!
Spokojnie, ja to mam.
Nie masz, co za kierda, ty serio?
Ej,
No nie mam!
No jak?
on nie ma! Nie ma! Nie ma!
Co za, co za debil.
Kereme nie ma.
Aż te zupki wezmę, żeby czas szybciej zleciał.
Minuta. Minuta.
No jak minuta?
No minuta została.
Chcesz zupki trochę, Przemek? Na spokojnie.
Folwar i Kereme nie mają.
Tej, profesjonalista, co ostatnio wygrał zupki trochę, chcesz może? Nie stresuj się.
Gdzie to jest?
Przemek, czas leci!
Ja byłem taki pewny siebie.
Chłop... Chłop lata...
Czas leci, Przemek!
Chłop lata ciągle w tych samych miejscówkach.
O dobra, jest, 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 kit.
Dobra, Kereme ma.
O pierdol.
Folwar trzydzieści sekund.
Mela znalazła szybciej od Folwara, ja p***.
<laughs>
No i co? I co? No i co?
O,
No i
On gra w tą grę
a... A...
dobrze, nie?
dwadzieścia, on gra w tą grę dwadzieścia lat.
A Fo, Folwar gra... O, Folwar, jeszcze gra nie wyszła, on jeszcze to grał. Alfa, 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 alfa test.
No, no.
Ma sto pięćdziesiąt tysięcy subów na YouTubie i
No, no.
dziesięć sekund, Folwar.
czterdzieści razy grał Valo Gessera już.
Koniec czasu, koniec czasu, to jest...
Ja.
Ja pierdolę.
Weź tu idź prosto w lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
Już powiedziałem to
Nie tu, koło
Spawnie, przy
nawet.
Jena, koło Jena, koło Jena.
spawnie.
Ja to powiedziałem nawet, Fafol.
Koło Jena, koło Jena przy spawnie. Tu,
Tu, do lewej, do lewej.
Tam gdzie się za wupą stoi.
tutaj, tu w lewo, lewo, lewo.
A.
<laughs> Ty amatorze.
Wy żeście latali w tych samych miejscach przez cały czas.
Tak, tak, no bo to bo się tak wiesz.
A Folwar w ogóle szukał na, na pustyni, jak tam zielono było. Dobra, punktacja prezentuje się tak.
To ciągniesz.
Kereme pięć punktów, Wedo pięć punktów, Web w web idą.
Mhm.
Folwar, no niestety tylko dobra mapa, cztery punkty. I dalej Mela, zgarnia tutaj
I Mela trzy i pół.
Trzy i pół.
dwa punkty, trzy i pół punkta. trzy i pół punkta.
No i goni, tu, goni tutaj, słuchajcie.
Ale teraz, teraz wchodzimy na trudne. To już nie są przelewki.
Dobra, teraz będzie fajnie.
To już, to już nie są przelewki, słuchajcie.
No, niektóre były porąbane rzeczy, szczerze, bo już robiłem to.
Jestem ciekaw tak szczerze, czy, czy, wy to, czy wy to będziecie wiedzieć. No bo to niby, to niby nie jest tak.
No.
Mogą to niektórzy znać, bo to nie jest w sumie takie ciężkie. Da się to w sumie podczas gry zobaczyć, ale no zobaczymy.
Okej, okej.
Wysyłam. Taki oto mi, miś, misio.
Oho.
Misio sobie.
O kurwa.
Dobra, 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 dobra.
Żadnych podpowiedzi. Tak szczerze to może być wszędzie.
No może być wszędzie, no.
No.
Ale spokojnie. Ja nie wiem, czy nie widziałem, szcze...
A jak się dowiecie, jak, jak się dowiecie, gdzie to było, to naprawdę, ja też jak się o tym dowiedziałem dzisiaj, to wyskoczyłem z kapci, co nie?
nie wiem, czy nie widziałem.
Dobra, zobaczę, kto to jakie mapy.
A powiedz, czy ktoś na dobrą... Powiedz, że właśnie, czy ktoś na dobrą mapę wszedł.
Nie, no to jest trudne, to tutaj wiecie, to wszystko jest... cztery minuty macie. Więc to wszystko jest, to wszystko jest, ale widzę, że wszyscy, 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 wszyscy zgodni.
A, no to cztery minuty to chill. A jest, a jest mega ukryte, czy nie?
Nie, nie jest właśnie ukryte. Da się normalnie podczas gry to zobaczyć.
No na pewno.
I would make fun of their dumb.
Ale serio teraz mówisz, czy nie?
No serio mówię ci. Normalnie grając Serankedzika możesz to widzieć.
Dobra, ktoś wszedł na dobrą mapę, czy nie?
Nie wiem, ale wiem,
A.
Musisz powiedzieć.
że większość, wiem, że większość wybrała podobnie. Oprócz Meli.
Okej. Okej.
Zajebiście.
<laughs>
<laughs>
No dobra, ale...
Co nie oznacza, że, co nie oznacza, że oni wybrali dobrze, więc tutaj nie musicie przejmować, co nie?
No i dobrze, no właśnie. A ja se kurwa biegam zamiast na goście latać.
Może, wy, może wybrali dobrze, a może nie, no.
No nie no, lecisz w bambuko z nami, szczerze.
Po, po czterech minutach powiem mapę.
No.
Dobra, to na pewno nie jest sunset, no nie ma chuja, już wszystko sprawdziłem.
Mi się wydaje, że leci.
Cie.
Ale...
Dobra, zmieniamy panowie razem?
No ka każdy miał dosłownie sunset.
Zmieniamy mapę? Chłopaki, musimy być
Kerem już tutaj
Ale,
zgodni.
kliknął.
ale co to? Ale jak?
No ja zmieniam.
Nie ma szans, że to jest coś innego, szczerze, po tym, po biomie.
No też, po słońcu też, no. I po tej podłodze, po podłodze.
No właśnie po tych, po, tylko po tym słońcu, ale ta...
Zdziwicie się, zdziwicie się. Serio się tak zdziwicie, że naprawdę.
Nie, on teraz wkręca.
Dobra, to jest Icebox, to jest Icebox. Już widzę, o kurwa, wiem gdzie to jest.
Icebox?
Idę na Iceboxa, no.
Icebox?
On troluje na sto procent, jak tak
Śmiesz.
To jest Icebox.
gada. Za długo go znam, on troluje.
To jest Icebox, ja pierdolę.
Ta, ta.
O, znalazłem. Zobacz, Swan.
<laughs> No widzę właśnie. Ale to chyba nie tak wielkości. Bo on jest ogólnie mega duży ten miś. On jest, on nie jest takim, on nie jest mały, on
Mega duży.
Duży?
jest duży. On jest duży normalnie.
Ej, dobra, zmieniam mapę. Dobra.
Zostało wam jeszcze dwie, półtorej minuty.
Nie wiem, ja widziałem gdzieś to szczerze.
No, co myślisz, Mega?
Mela.
Ja gdzieś to widziałem chyba.
Ja też, mi się kojarzy z tym, jak duży miś podpowiedział, jeszcze to mega podpowiedź dał, szczerze.
On jest duży. Została minuta, macie minutę. Więc no zobaczymy.
I później mówisz mapę, jo?
Tak, mówię mapę wtedy, no chyba, że ktoś będzie na tej mapie, co nie?
I normalnie to jest widoczne?
No normalnie, tak osę. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Nie wierzę, nie wierzę. Koniec czasu.
No.
Jaka mapa?
Ogólnie na dobrej mapie są trzy osoby.
No.
Jakie?
No, no.
To jest na Pirlo.
Pirlu?
No to ja jednak wchodzę od nowa.
Jakim Pirlu, nie Perl?
To jest na pi Perlo.
Andrea Pirlo z Juventusu, taki legenda.
Perlo, Perlo.
I szukamy miejsca, tak?
Czyli, nie no, już wy dostajecie po prostu punkciki, co nie? Wy tam lataliście obok tego cały czas, co nie?
Gdzie to jest?
No, możecie, mo możecie jeszcze spróbować w sumie to znaleźć.
Nie mów.
Tak for fun.
Z za punkt?
No, ale ogólnie to jest...
Kto pierwszy zgadnie, ten ma punkt.
No normalnie sobie chodzisz, chodzisz i musisz opuścić głowę w dół.
Mam!
Czyli jak on ma, to już nie mamy szans? Nic? Na nic?
No punkt zgadłem, brawo.
Nie, no i tak dostajecie po dwa punkciki.
Kto, nie, nie, kto pierwszy, kto pierwszy zgada punkt, raz.
No to, no to gdzie to było?
Nam idzie, nam idzie, pod na dół się patrzysz.
Na midzie.
Jak niby podczas gry?
No normalnie sobie możesz to zobaczyć.
Ale dobra, nie, nie, nie.
Dobra, ale bądźcie szczerzy, czy ktoś wiedział w ogóle, że tu jest taka zapaść na tym midzie?
Nie, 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 ty kurwa, ale screena robiłeś w taki
Nikt.
No właśnie ja też nie, co nie?
sposób. Ale screena robiłeś w taki sposób, że nie możemy tego zobaczyć.
To, ale inaczej się patrzy na to tego mida teraz.
To źle
Ale nie, no.
No ale, no nie, no ale...
zrobiłeś.
No żeby to właśnie nie było tak widać,
Dobrze zrobił.
No źle zrobił właśnie.
no bo jak, tak to jakbym tak dał, to byście
Dobrze, bo było za łatwo.
No ale jakby tak dawał, to by my wiedzieli od
widzieli.
Ale ja i tak nigdy nie patrzę na midzien w podłogę.
razu.
A on dał
No,
No
Ale twój
screena takiego, że...
ale ty jesteś
problem.
bo chwila, no wszyscy mamy wysokie rangi, tutaj już nie szuka się mrówek, prawda?
głupi.
Tutaj celownik zawsze na główce.
No.
No właśnie, to, że ty Swan kurwa masz golda i potrzebujesz coaching od Kereme,
Bez kitu,
<laughs>
to nie jest moja wina, ty.
bez kitu.
Dobra, Kereme siedem punktów.
Zjebałeś, chuj.
Kereme siedem punktów. Folwar ma sześć punktów.
Ej, ale ja plus jeden za to, że znalazłem pierwszy tego misia.
pięć i pół ma Mela. Nic nie dostajesz.
No przecież powiedzieliśmy!
Wedo dostaje. Wedo ma nadal pięć punktów.
Dobry pomysł to jest, żeby nic nie dać.
No.
Czyli tak, Kereme siedem punktów prowadzi, Folwar sześć punktów za nim, Wedo pięć, nie, Mela ma pięć i pół, Wedo ostatni!
Wygrywamy to, halo!
Wedo ostatni!
Ja pierdzielę.
Mela pięć i pół.
Skierowało.
Dobra.
Dawaj, no, dawaj, dawaj.
No.
trzy, dwa, jeden.
Czekaj. Kurwa.
cztery minuty macie na to.
To jest podchwytliwe szczerze chyba. To chyba nie jest y, Pearl. Nic charakterystycznego nie ma, nie ma nic, nie?
Zamień się. To jest trudne, to jest trudne, co nie?
Nie, dobra, wychodzę z tej mapy. Chujowa decyzja.
Tutaj po prostu możliwe, możliwe, że będzie tutaj dogrywka, co nie? No chyba, że ktoś mapę zgadnie.
A to jest widoczne z normalnie, czy nie?
Mhm. Też jest widoczne podczas gry normalnie. Znaczy można to zobaczyć, no nikt na to nie patrzy, ale można to zobaczyć, co nie?
Jest coś na dobrej mapie?
Nie wiem, teraz już na trudnym nie mogę podpowiadać, bo to dużo zdradza.
A, no dobra, dobra.
A no ładnie se tu szukacie, no ładnie. No dobra, no po pokaż co ty wybierasz.
Tak szczerze to jest to. I, i tak szczerze, i tak szczerze,
Może, może.
No.
To ty... A dobra, nie będę podpowiadał, bo mam jedną teorię.
Jest tutaj lekka teoria spiskowa.
No, ja mam to, ja wiem, o co chodzi z tą teorią spiskową.
Wiesz?
Wiem.
Jak zostanie minuta, to wam leciutko podpowiem, leciutko podpowiem, ale...
To pewnie to, co ja wiem.
Myślę, że nie wiesz tego. trzydzieści sekund. Do minuty, znaczy półtorej minuty. Półtorej minuty.
Widzowie, to jest po prostu, to jest po prostu przez szybę
Gdzie są takie drzwi, nie? W tym rodzaju.
Ogólnie, bo już została minuta dziesięć, to zdjęcie jest powiązane z jednym z poprzednich.
zrobione.
Z jedną mapą.
Czyli któraś mapa, która już była.
Tak. Jest to powiązane z, z jednym zdjęciem z poprzednich.
Nie, coś dał taką teraz podpowiedź, debilu.
pięćdziesiąt sekund.
Przesadziłeś. Związana z którąś... No i chuj, która, nie?
<laughs> trzydzieści sekund.
Dobra, daj, daj plus, plus dwadzieścia sekund, jak nikt nie zgadnie. Nie dawaj podpowiedzi.
Mam! Mam!
No nie pierdol.
siedem sekund, pięć, cztery,
Miejscówkę mapę mam!
Mam, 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 mam!
trzy.
Let's go!
Dobra, mają, mają koniec czasu.
Gdzie to jest?
Na Ascencie dosłownie obok, obok tego, co
Na Ascencie.
Ascent...
było wcześniej. Obok, dosłownie drzwi obok to jest.
Let's go, widzowie! Najlepszy, kurwa, Kereme Coach!
Obok tego krzesełka jest dosłownie. Kereme jedenaście punktów.
Brawo, brawo dla Kerema.
Folwar sześć zostaje.
Ja też, też tyle samo.
Wedo pięć i Mela dziewięć i pół.
Jakie leszcze! <laughs>
dziewięć i pół.
O kurde.
Czyli ostatnie na Team Deathmatchu.
O ja pierdolę, to, to tu się może wszystko zmienić, nie?
To będzie dobre, no.
No to no ogólnie to jest mega Kongo, tak szczerze.
Ale to jest w ogóle niesprawiedliwe.
No.
trzy,
Czemu?
Ty kur... jesteś druga, to co niesprawiedliwe?
Ale ja nie gram tych team deathmatchów, kto to gra, jak nie debil.
No to może czas zacząć!
Nie. A...
Może czas zacząć! Nie zastanawiałeś się może, że przez to siedzisz w goldzie? Czy tam gdzieś?
A, a co ty masz do mojego golda, koleg kolego?
trzy, dwa, jeden.
A wysłałeś.
No to G G. No to nie ma, nie ma szans.
Dobra, no to mega mocne.
Nie ma szans.
Dobra, no nie wiem, masz liścia zaraz. I no cię spotkam gdzieś, to masz liścia.
Nie ma szans, tak szczerze, nie? Tak szczerze ci powiem.
Ciężko tu wywnioskować mapę, tak szczerze, ale może właśnie będzie emocjonujący overtime.
Sorki, że przerywam oglądanie, ale wszystkie odcinki są nagrywane na moich streamach, które są codziennie od czternastej. Więc jeśli chcesz oglądać wcześniej, link masz w opisie. Ej, te, te mapy są mniejsze i to jest plus.
Zobaczymy, czy coś jest w ogóle na dobrej mapie. Okej, okej, okej.
Jest ktoś?
Na pewno.
Nie wiem.
Potem na pewno, na pewno potem jest ktoś po takich gadkach, kur...
Ale to jest...
Nie wiem, nie wiem.
Y, nie możesz tego zobaczyć grając po prostu.
Nie.
Niektórzy gracze mają całkiem niezły trop. Muszę to karty.
Ja nie, nie mam pojęcia w ogóle, jaka to mapa jest, nie?
Hmm.
Co to jest za... Czy to jest do czegoś podobne?
Nie no, ja chyba wszystko przeszukałem już.
No jest to szczerze mega ciężkie.
Nie no, mi się... Ej, wam też się to...
O, Mela ma! Mela ma! Mela ma! Znalazła!
Cio, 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 cio.
Serio?
Ile zostało?
A nie, nie, nie wchodzę.
No nie.
Zostało czterdzieści sekund. Czy Mela wygra?
No ja mam tutaj.
Mela, która na początku była totalnym underdogiem, najmniej punktów miała.
No. Na hardzie wszystko zrobiła chyba dobrze.
Przegrani zawsze będą wygranymi.
Czyli, że jak wygrasz, to przegrasz.
dwadzieścia sekund. piętnaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, cztery,
Nie ma tego.
G G.
Trzy, dwa,
G G.
Koniec.
jeden. Kereme przelatywałeś obok tego praktycznie.
No nie pierdol.
Jaką mapę?
Nie wystarczyło, żebyś trzy metry dalej.
Jaka mapa? Jaka mapa?
Drift. Drift.
A, to ja nawet tam nie byłem.
No, wiedziałem, że to ta mapa.
Drift mapa.
No to, to, to jestem na drifcie, ale nie wiem, gdzie to jest.
To jest...
Dobra, sprawdzę sobie.
Yy... W sensie możecie sobie spróbować znaleźć.
Ej, ale ja wygrałem chyba i tak, ty! Tak sobie myślę.
Nie, nie wygrałeś.
Nie, nie.
No jak? Za do, dobrą mapę dwa punkty.
Mam, mam, znalazłem, znalazłem.
Cztery punkty za zgadnięcie. I mam jedenaście. A, przegrałem o pół punkta.
I tak ona by wygrała o pół punkta.
A to była ostatnia runda?
No, no.
Ostatnia runda wygrałaś, Mela.
To ile? Ale jaka jest punktacja? Musisz zrobić fanfary, coś!
Ostatni! Wielki! Albo mały. Potężny Wedo. Z ilością punktów pięciu punktów.
Niestety. Nie udało się.
Czyli nie byłem taki najgorszy ostatnio. Dobra.
Kart mnie przerósł.
Ja...
Dalej.
Ale było fajnie.
Ale ty jesteś chujowy w to, szczerze.
Dalej.
Myślałem, że coś pokażesz, człowieku.
Dalej jego brat. Dalej jego brat. Folwar. Sześć punktów. Brawo dla niego. I na najlepsze, najlepsi, najle, najlepsi z najlepszych.
Wyboty.
KeremeCoach znów na czołowych miejscach. jedenaście punktów. Drugie miejsce. I Mela. trzynaście i pół punkta.
Uuu, ale sygiemka!
Top jeden.
No szczerze, kurwa,
cztery.
Brawo!
należą się gratulacje w
pięć tysięcy.
Gratulacje!
chuj.
Gratulacje.
Szczerze.
pięć tysięcy Valorant Pointsów od Kereme.
No.
Ile?
Gratulacje w chuj. Pięć tysięcy?
pięć
No,
Co?
tysięcy.
no chyba cię... Po...
Ja pierdzielę.
Dobra, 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 dobra.
Nice.
pięć tysięcy, okej. Sponsoruje fan, brawo. Brawo. To jest mój taki ziomal, nie?
pięć tysięcy Valorant.
On, on kupuje po prostu, nie? Ode mnie dostajesz, ale po prostu on kupuje, nie?
Fajnie.
No to jest ładny
Underdog wygrał, podoba mi się to.
Tak jest.
zwrot akcji, brawo, brawo, gratulacje.
Fajnie, no. Serio.
Dziękuję bardzo, dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Ładne, ładne.
Napiszcie w komentarzu, kogo mogę zaprosić do kolejnego odcinka. No i subskrybujcie, żeby być na bieżąco.